Hej, hej, siemano drodzy widzowie. Dzisiaj nagrywam filmik dla Was z takim ostrzeżeniem, jeśli chodzi o hakerów na Messengerze. Mama mojego kolegi, która niedaleko mnie mieszka, pisze do mnie, czy jej podam numer telefonu. I tak się każda taka wiadomość hakerska zaczyna. W sumie mogłem jej podać, ale potem myślę, tyle lat mnie zna, bo długo mnie zna i z tego co wiem, miała mój numer telefonu. A przeważnie jak się bierze kogoś numer, to się pisze, dlaczego się bierze, ale zanim podałem, to napisałem dzień dobry, można wiedzieć w jakiej sprawie, bo przeważnie, bo nie wiedziałem, czy ona komuś chce dać ten numer, czy sobie. I po prostu można, jeśli chcecie, napisać, że no, w jakiej sprawie chcesz, czy pani chce mój numer telefonu, po prostu zapytać, tak? I czekać na odpowiedź, żeby być pewnym, czy to pisze na pewno ta osoba, którą mamy na Messengerze. I tutaj już wiadomo, że, bo już miałem kilka takich osób i dzisiaj, i wczoraj, które miały taką wiadomość. <clears throat> Nie podałem numeru telefonu, zadałem pytanie, a odpowiedź jest dziękuję bardzo. I dalsza część odpowiedzi. Allegro rozdaje dziś darmowe prezenty. Też o tobie pomyślałam, napiszę do ciebie wiadomość i zobaczę, co wygramy w loterii, ok? I co ciekawe, że tutaj, bo przeważnie hakerzy czy jakieś tam AI pisze takie wiadomości, to są i z błędami, są z małymi literami, a tutaj nie ma ani jednego błędu. Na przykład słowo tobie i ciebie z dużych liter i mamy wrażenie, że to pisze realna osoba. Ale mówię, kilka osób miało od znajomych znajomych, których może widziały raz, dwa razy w życiu wiadomość, że podać numer telefonu, nie wiadomo o co chodzi. Na przykład do pewnej starszej osoby ktoś napisał, nie powie dzień dobry, czy proszę pani, tylko pisze jak do kolegi i to już jest podejrzane. Także naprawdę uważajcie, nie podawajcie swoich danych, e-mailów, haseł, loginów, numerów telefonów komuś, kogo nawet znacie. Lepiej do tej osoby zadzwonić nawet na Messengera, czy zapytać, tak jak ja, czy to na pewno ta osoba pisze. Jeśli nie macie numeru telefonu, tak jak ja nie byłem pewny, czy ta osoba tak pisała, czy nie, to napisałem do jej <clears throat> córki, tak? Także można zapytać, czy napisać to wydarzenie, wysłać screena i napisać do kogoś z rodziny, zapytaj, czy ta osoba na pewno do mnie to pisała. Osoba napisała, że to na tym swoim loginie na Facebooku będzie zmieniać hasło. Osobiście nie wiem, czy to coś da, czy nie. Jeśli by mnie to spotkało, no to niestety chyba bym tworzył własny profil od nowa. No ale wiecie, dlatego lepiej sobie jakieś tam dwuetapowe weryfikacje zrobić, numer telefonu na Facebooku.
<clears throat> czy jakieś podawania hasła, żeby ktoś inny na was się nie zalogował, nie zhakował wam konta. Także uważajcie dokładnie na takie teksty. Jeśli ktoś pisze o numer telefonu, czy e-mail, czy coś, to zawsze zapytajcie, w jakim celu i czekajcie na odpowiedź i zobaczcie, czy ta odpowiedź byłaby taka rzeczywiście napisana przez tą osobę, którą znacie. No trzymajcie się, pozdrawiam. No niestety żyjemy w takich czasach, że teraz nie wiemy, kto dzwoni, kto pisze, może być to AI, haker, reklama czy oszust. Także no teraz na 5 telefonów do was to na 10% może być ktoś was znajomy, a na 90% to już może być zupełnie ktoś obcy, dlatego no uważajcie na takie rzeczy. Niektóre to tam na Facebooku udostępniam w relacji właśnie, jak policja ostrzega przed różnymi podawaniem swoich loginów, haseł, czy nie klikajcie w linki, których nie wiecie skąd są, jakiego pochodzenia, bo też możecie się nadziać, że ktoś wam chce zrobić źle. Trzymajcie się, pozdrawiam. No i miłego. No, koniec wakacji, także miejmy nadzieję, że <laughs> jeszcze będzie ciepło trochę tego lata. Cześć, cześć.